Szef Sztabu Generalnego zarządził zmiany w strukturach batalionów i proponuje dokonać ich na podstawie wniosków z wojny na Ukrainie. No to przyjrzymy się, jak powinien wyglądać wojenny system dowodzenia takich jednostek. Plan przewiduje, że w wojsku będzie 450 tysięcy, ale większość będą stanowić aktywni rezerwiści. Oczywiście zamierza wdrożyć model 44, czyli 44 sztuki ciężkiego sprzętu w batalionie ogólnowojskowym, czyli zmniejszenie tych stanów, no ale wesprą jest bezzałogowcami, rozpoznaniem, dowodzeniem, satelitarnym komponentem, bezzałogowcami i do prowadzenia operacji informacyjnych. No takie ble, ble, ble. No w każdym bądź razie jednostki podzielą na trzy kategorie. Tier 1, 2, 3. No i ta trzecia to będzie zdolność do działań po 180 dniach, czyli praktycznie po pół roku przyjdzie odsiecz. No taka jest prawda. Jednostki Tier 1 będą walczyć, Tier 2 będą je rotować, a po 180 dniach na pierwszą linię frontu przyjdą dopiero pierwsze odwody z Tier 3. No to chyba lekko za długo i chyba nie ta kategoria. No ale przyjrzyjmy się, jak taki batalion zmechanizowany wygląda. <clears throat> Na dzień dzisiejszy wiadomo, że ma trzy kompanie zmechanizowane, kompanie wsparcia, tutaj jednostki wsparcia i zabezpieczenia, no i oczywiście sztab. Sztab liczy aż 25 ludzi. To bardzo dużo. Wnioski na Ukrainie pokazały, że te sztaby mają być małe i sprawne. Na różnych szczeblach dowodzenia rozwija się stanowiska dowodzenia, tak, zamiast dowódca, szef sztabu, no i zespoły piony operacyjne, wsparcie bojowego, wsparcia działań, grupa dowódcy, ble, ble, ble. Nagromadzone tych oficerów zabezpieczenia, nie wiadomo po co i komu. Czy ktoś sobie wyobraża, że im wyższy szczebel dowodzenia, to tu ta chorągiewka, to ten sztab. No a ten najmniejszy to będzie tutaj tych 25 ludzi. No to chyba sobie zdajemy sprawę, ile to jest wozów, ile tego wszystkiego. No dla dronów, cela, ognia, artylerii, dla wszystkiego, no idealny cel, tak? Więc wiadomo, że to trzeba wszystko odchudzić. No chyba sobie nie wyobrażam, tak? Im dalej szczebel coraz wyższy, no tym więcej będzie tych tutaj elementów SD. No przede wszystkim musimy odchudzić sztaby. Oczywiście to nie jest jakiś nowy pomysł, tu mamy zaczerpnięte opracowanie zasad dowodzenia wojskami, to jest chyba z lat 70. Rosyjskie opracowanie, ale przede wszystkim zwróćmy uwagę, przed wojną 25 ludzi.
Pod koniec wojny już tylko 20. I zwróćmy uwagę, jak szybko zmienił się stan. Rozpoznawczy został rozbudowany, operacyjny skrócony, łączność zmniejszony, ogólny zmniejszony, no jakiś specjalny przypływ topograficzny, administracyjny, gospodarczy, to jakiś tył. No widzimy, że to było jednak zmniejszenie duże stanów i stały się bardziej mobilne. A w podsystemowym takim schemacie ideowym no, rozwiązania zachodnie. Tak? Zwróćmy uwagę, jakie mamy podsystemy dowodzenia sztabów ogólnowojskowych, tak? Wojsk rakietowych i artylerii, OPL-u, inżynieryjnych, tyłów, inne podsystemy i tak dalej, i tak dalej. I mamy tak, przede wszystkim związek taktyczny, dywizja. Idzie w dół. I tu mamy albo brygadę, albo pułk, tak? No, ja jestem raczej zwolennikiem, żeby był dywizyjno-pułkowy, tak? Czyli pułki. No i potem wchodzimy w batalion. W batalion ma potem kompanię i podsystem plutonu i potem drużyn. Zwróćmy uwagę, że im bardziej idziemy w dół, to tych dodatkowych podsystemów jest coraz mniej, no bo na tym polega cała idea. Bataliony mają szybkie, mają być sprawne, więc odchudzamy te bataliony. No ale zwróćmy uwagę na pracę dowódcy i sztabu, czyli tych organów dowodzenia. No na pewno dostaje informacje od wyższych przełożonych i sztabów, tak, z obrony cywilnej, gdzie współpracuje, od sąsiadów, z map, z informacji, no wszystkich jakichś służb, jakichś podległych dowódców i sztabów, tak, ale zwróćmy uwagę, to jest najważniejsze. Rozpoznanie kosmiczne, rozpoznanie powietrzne, pododdziały rozpoznania, jeńcy i zbiegowie, tak, mieszkańcy, miejscowi mieszkańcy, przechwycone dokumenty bojowe, zdobycze bojowe sprzętu technicznego, rozpoznanie radiowe, radiolokacyjne, telewizyjne, inżynieryjne, skażeń i zakażeń, rozpoznanie dźwiękowe. No widzimy, że tu tego jest mnogo. No ktoś powie, po co nam rozpoznanie dźwiękowe? No niech teraz sobie wszyscy przypomną, że jednak dzięki rozpoznaniu dźwiękowego, które jest pasywne, można namierzyć na przykład artylerię, można namierzyć drony. No i oczywiście to mówimy o takim rozpoznaniu typowo tutaj już takim automatycznym, tak? Na przykład sztuczna inteligencja. Jak nadlatuje coś, on już podał sygnał, oto jest dron. I już mamy, tak? Czyli widzimy, że co do zasady idea wcale się nie zmienia. Tylko po prostu ogrom danych do przetworzenia. Ale pytanie, czy współczesna technika nie pozwala tego wszystkiego przetworzyć mniejszymi stanami osobowymi? Przede wszystkim odchudzano stany osobowe sztabów ze względu na mobilność. Zwróćmy sobie uwagę, tutaj mamy działanie batalionu piechoty zmotoryzowanej. Tutaj jego całe kompozycje. Zobaczmy, jaka tu jest wielka dynamika. Już wtedy, tak? To jest z lat 60. plany, jak to były trzy kompanie, uderzały. Zobaczmy, jaka dynamika.
Więc ta dynamika teraz gwałtownie wzrosła. Nam tutaj pododdziały wsparcia, tak? Tu mamy na przykład kompanię wsparcia, która będzie dodatkowo, bo prawda jest taka, że jedziemy z stanami natowskimi i tu mamy kompanię, tak? To jest działanie kompanii, różne rozmieszczenie. Pierwszy rzut, odwody. Powinno być tak naprawdę, powinniśmy tutaj dążyć do tego, żeby był pierwszy rzut, drugi rzut i odwód, tak? Czyli 3, czyli pięcioplutonowy kompania, tak? Batalion, 5 kompanii. Oczywiście mówimy ogólnowojskowych. I tutaj gdzieś wkomponowane elementy wsparcia. No i kompanię wsparcia trzeba przede wszystkim zacząć, że nie tylko moździerze, artyleria czy rakiety, ale przede wszystkim do kompanii wsparcia też muszą dojść drony. Więc musimy o tym pamiętać, no bo to jest wniosek z Ukrainy. No i widzimy, że te wszystkie elementy dodatkowe poza ogólnowojskowymi też muszą manewrować. W natarciu będą szły inaczej, w obronie będą szły inaczej, no ale każda kompania, każdy batalion ma swój sztab, tak? Będzie to kompania wsparcia, będzie mieć swój jakiś szczątkowy sztab, który będzie mu to planował. Więc co do zasady, tak naprawdę to te stanowiska dowodzenia muszą coraz mniej rzeczy planować. No bardziej planujmy to na tabletach, rozrysowujmy mapy zdalne, systemy analizy, sztuczna inteligencja do wsparcia podjęcia decyzji i kalkulacji. Zwróćmy uwagę, że można to wszystko ograniczać, bo coraz mniej ludzi. Ale uwaga pierwsza, wozów przybywa. To jest sama kompania wsparcia. Zwróćmy uwagę, ile pojazdów. Więc tego po prostu przybywa. Jeżeli będziemy teraz mieli ideę, że bataliony będą 44 ciężkiego sprzętu, no to automatycznie idziemy w dół. Nie tędy droga. Sprzęt ma iść w górę. To dowodzenie ma być coraz bardziej sprawne. I co przede wszystkim pierwsze wnioski? Przede wszystkim musimy wrócić do tego, że mamy stanowisko dowodzenia i tyłowe stanowisko dowodzenia zawsze, nieważne jaki szczebel. Wysunięte stanowisko dowodzenia jest już tutaj pojęciem względnym. Ale teraz wróćmy. Mamy stanowisko dowodzenia, gdzie jest dowódca. No, szef sztabu batalionu nie jest potrzebny, czy szef sztabu pułku, czy szef sztabu dywizji, nie jest dowódcy potrzebny, bo dowódca też podejmuje decyzję, czy zanalizuje. Nie dostaje wszystko gotowe i mówi lewo w prawo. No bez przesady. Dowódca ma wyprowadzić myśl przewodnią i sprawdzić, czy mu wypracowano zasadę, czy nie. Musi mieć na pewno oficera rozpoznania i walki radioelektronicznej. I to właśnie na stanowisku dowodzenia. To jest ten człowiek, który będzie mówił o rozpoznaniu i walce radioelektronicznej. S3, czyli oficer operacyjny, który będzie miał też zdolności zaplanowania też logistyki, czyli zasilania tego wszystkich obwodów, tak? No i oczywiście taktyczny zespół kontroli obszaru powietrznego. Tu będzie ich dwóch. Dlaczego? Bo jeden będzie się zajmował zwalczaniem dronów przeciwnika, a drugi będzie się zajmował używaniem dronów do zwalczania sił przeciwnika, czyli ten będzie jakby obroną przed dronami, a drugi będzie kontrolował zwalczanie. No tak ma być. Sekcja S6 nie jest potrzebna, ponieważ jest dowódca plutonu łączności, kompanii łączności, batalionu łączności, w zależności jaki stebel. Dowódca ma tam być. Nie jest on potrzebny, przecież ten pluton łączności, kompania łączności, oni nie walczą, więc dowódca spokojnie może być na stanowisku dowodzenia i wspierać dowódcę. Sekcja logistyczna jest zbędna i tutaj sekcja personalna tym bardziej, czyli widzimy, że tych elementów nie mamy na SD. Wysunięte stanowisko dowodzenia czy punkt dowódczy obserwacyjny są bez sensu. Dlaczego? No bo pokazała wojna, że takie lornetki można dopiąć do systemu, zdalnie sterować i też dowódca będzie wszystko widział przez transmisję. Tak, można do tego dopiąć drona na uwięzi, który się podniesie, czy drona latającego. Więc nie ma potrzeby już, żeby dowódca szedł na pierwszą linię i widział, co z wysuniętego stanowiska dowodzenia, bo i tak będzie wszystko widział, tak? Transmisja danych na to pozwala. I przede wszystkim mobilność, mobilność i jeszcze raz mobilność. Całe stanowisko dowodzenia na wozy po 3 osoby ze środkami ogniowymi, bo też muszą walczyć. To nie jest tak, że oni nie walczą, no bo jak się znajdą pod ogniem dronów, jakąś grupę specjalną spotkają, czy nie wiem, jakiś nacierający odwód, czy jakiś oddział rajdowy, no coś będą musieli tutaj walczyć, więc są normalnie uzbrojeni w pełni i też mogą znaleźć się w walce, ponieważ wojna jest dynamiczna, więc wszystko mobilność, mobilność, mobilność i jak najmniejszy stan. Trzy osoby tutaj w takim wozie to jest spoko, żeby tutaj dowodzić, a technika, tablety, laptopy, wszystko to ma ich wspierać. Tak jak wspomnieliśmy już w filmie o przełamaniu, no zwróćmy uwagę, czy w takim polu jest możliwe, żeby te stanowiska dowodzenia były duże? No ogromna dynamika. No i przede wszystkim musimy pamiętać, że wszechobecne drony podporządkowujemy nie w jakieś nowe struktury. Mamy tych oficerów zarządzania przestrzenią powietrzną, żeby te drony wchodziły, też lotnictwo, tak, czy śmigłowce wchodzili, to są od tego specjaliści. Ale przede wszystkim no, dron retransmisyjny, tak, który będzie tutaj typowo do retransmisji stosowany, no to będzie typowy dron łączności, tak? Oni też muszą umieć obsługiwać, ale drony uderzeniowe, no to już będą kompanii wsparcia. Drony rozpoznawcze, no to będą tutaj jakieś drużyny rozpoznania z kompanii wsparcia, bo ta kompania wsparcia musi być bardziej rozbudowana, musi być rozbudowana o drony, o środki artyleryjskie, jednostki w tym zakresie, moździerze, czy nawet armaty. No, rakiety, no cokolwiek, tak, ale przede wszystkim drony przenoszące rakiety, tak, no drony bombardujące, no takie rzeczy już będą po prostu w tej kompanii wsparcia. Nie same moździerzy. To będziemy musieli rozbudowywać, jeżeli będziemy chcieli tutaj w ogóle walczyć. Musimy o tym pamiętać, tak? Wszystkie te elementy będą tutaj zrobione. Ta dynamika walki będzie ogromna, więc w jakikolwiek będzie tu rodzaj wojsk, stanowisko dowodzenia musi być małe i musi podążać za wojskami, więc musi się zmieścić w standardowym sprzęcie. W czołgu, w bojowym wozie piechoty, w transporterze, w pojeździe. Masz pytania? Zostaw w komentarzu. Podobało Ci się? Naciśnij łapkę. A jak chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał.